To jest za akord? Buduję sobie na przykład na piątym stopniu, on świetnie brzmi, dlatego że to jest akord dominantowy o charakterze dominantowym. G-dur.
Mhm.
Tak, mamy G-dur.
Mhm.
Potem mamy septymę i nonę.
Mhm.
Tak by brzmiał G dziewięć. Ale ponieważ mamy zamiast tercji kwartę, tak, to jest G dziewięć sus cztery.
Mhm.
I teraz ja sobie lewa ręka zagra G, a prawa ręka zagra resztę składników. Jeżeli nie chcę grać kwinty, mogę wyrzucić kwintę w pięciodźwięku. Nawet w czterodźwiękach też zgadza się, zdarza się, że kwinta jest wyrzucana, dlatego że kwinta jest neutralnym składnikiem.
Mhm.
I wtedy mamy taki akord.
Okej.
I mamy Walta Disneya. Tak?